Cześć, ja jestem Terraria.pl. Dziś chciałbym zaprosić Was na pierwszy odcinek z Zagrajmy w Terraria. No i zacznijmy od początku oczywiście. Zetniemy sobie drzewo, wszystko będzie fajnie. Ścinamy. W sumie to jest trochę nudne. Potrzeba jeszcze... O, znalazłem super miejsce na domek. Zobaczymy sobie. Będziemy domek budować. Zobaczymy, jak to wygląda. Nie mamy pochodni, przydałyby się. Jeszcze nie schodziłem. Stawiam Halloweenowe, jak wiecie, bądź nie wiecie. Halloween. Fajnie jest. Tu już idzie jakiś slajmik, to możemy go ubić. Gramy na ekspercie, jak coś. Mamy Crimson. Wszystko jest fajnie. No, ale okej. Expert mode. Zdobyliśmy dwa żelazo, zdobyliśmy pochodnie. Możemy sobie zrobić 6. I schodzimy na dół. Zobaczymy, jaka niespodzianka się ukryje w ten cudny domeczek. Jest sobie do niego będziemy trafić się dobrze. Postawię pochodnie. I będziemy budować naszą wioseczkę. Na razie. Tutaj będzie się wszystko działo. No, jest dobrze. Czekajcie, jeszcze sprawdzę sobie tylko. No, genialnie. Już nam się dobrze prowadzi. Gość. Jake. I to wszystko będziemy wydobywać. Ja biorę wszystko z skrzyneczki. Oczywiście. Sagut. Powiedział. Sobie schowamy. To jest coś, możemy sobie rozwalić tutaj taki wielki chaos praktycznie, można powiedzieć. To co to? O, fajnie. Drewno. Drewno mam. Aha, tak na drewno, aha. Jest spoko. To jeszcze zrobimy jeszcze pokój. Mamy pewnie sobie tutaj zrobić pokój. Na dole troszkę. Tu, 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 to się uda. Tak powinno być dobrze. Kopiemy sobie tutaj. Skoczymy, nie.
Jeszcze sobie do pokoju włożyć. Tak żeby znowu skoczyć. Okej, jest. No to się przesadziłem, nie. To będzie podłoga. Dobra. Jeszcze mamy albo budowanie domku tutaj jednego dla merchanta. Ogólnie. To wam już spauzuję. Cześć, już jestem. Przepraszam, że może nie tak długo zbudowałem tu mały domek, jest już dobry. Akurat teraz mamy noc, więc zrobimy sobie teraz drewniany mieczyk, który nam się na pewno przyda. Przepraszam, że mówię tak cicho, ale jest jeszcze rano, a ja mam chrypę. Trochę kiepsko. A tutaj zrobię nam mały mieczyk. Bo trochę możemy już ruszać, ale jeszcze przydałoby nam się jakieś kowadło, czy coś w tym stylu. Może nie kowadło, ale powiedziałbym, że zebrać kamienia. O, jest. I znowu muszę robić cięcie. Okej, już jestem. Teraz sobie idziemy na górę. Super. Zrobimy sobie platformę, tutaj postawimy jedną, chociażby. Jak ja lubię to stawić tutaj jakieś rzeczy. Przydało to. Dobra, idziemy sobie na górę. I wszystko jest ok. Teraz sobie zrobimy ognisko na szybko, tak trochę. Przepraszam, to będzie pierwszy odcinek taki trochę jeszcze pilotażowy, może nie pilotażowy, ale no jeden jeszcze z pierwszych pierwszych. Tylko czekaj, mam kamiennych pochodni, ja nie mam. Czy ja mam żel? <sighs> No to idziemy ubić slime'a. Choć w noc będzie ciężko ubić slime'a. Mocny slime. Pozabijam może. Ała. No to zaplużyłem trochę długo. Dobra, jak widzicie, posadziłem słoneczniki, bo one dają coś takiego, że szybciej biegam i jest bardzo mało spawn potworów i to fajnie trochę. Ogólnie to tak by wyglądała nasza działeczka mała. W następnym odcinku będziemy zajmować się zarobieniem. Superman, no kurde. No nie, tylko nie spodek Mountain Monsters. No nie, kurde. Help me. I need some help. Dobra, kurde. Walka.
Ała, ała. Kurde, prawie zginąłem. Dobra. Większość czasu będę wam wycinał śmierci, bo to praktycznie nic się nie dzieje podczas tego, jak ginę, to jest 15 sekund nudy, więc będę wam wycinał te momenty, kiedy ginę. Będziemy robić odcinki po 12 minut, tak, taką taktykę mam. 12-minutową taktykę. O kurde, gdzie? Kurde. Niby mało potworów, ale jednak dużo. Kurde, ja potrzebuję łuk sobie zrobić. No, zrobię sobie za chwilę. Ale kurde, ja nie chcę, żeby nie zobaczyć. Ach. Fast, fast, fast. No nie, jeszcze ty. Dobra, zabudowałem się. Póki co. Staram sobie <laughs> ubijemy potem. Kurde, nie mogę zrobić tego przecież. Czekajcie, sprawdzę, czy tym tutaj mogę sobie pochodnie. Ile trzeba mieć do tego? Do piecyka pochodni? 3 chyba. Kurde. Czekajcie, bo sprawdzę w ogóle, czy ten domek ciągle jest salutable. Nie, jest salutable, bo tu mieszka, tak? Nie, jest ale ale to jest salutable. W sumie, ale przeżyję bez tego. Dobra, i mamy kotełko, ui. Sobie nie kowadełko, tylko tak, piecyk. Ja jeszcze chciałem zrobić jedną rzecz w piecyku. Zrobimy za chwilę najwyżej. Miałem plan sobie zrobić taki fajny piecyk, tak zwany. Taki inny. Ładnie wyglądający, jakby większość wam bym powiedział. W ogóle mam te dwie już, więc będzie fajnie domek można zbudować. Nie wiem, co tu jeszcze powiedzieć. Mam te 10 bryków z tego, coś mi zrobić. A to do zbroi to pan kilo bym sobie zrobił. Ale założył. O, komin. O, fajnie, dam defensa 2. Nie, nie starczy mi na jedną rzecz. To trudno. Słyszę takie pumpkin w okrągłego. Sobie pochodzę. Średnio. Jeez, przydadzą się zaraz. Kurde, tych matków jeździłem dwie widzę. W sumie jedna wystarczy. Tu ja jeszcze postawiłem. Ja ją wezmę i postawię tam na górze, żebyśmy mogli wychodzić w nocy, jeśli nie chodzi, bo tak to ślepota. Bez tego. O, ja mam linę. Czemu nie spuszczę sobie?
Sam dół, lina, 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 lina. Nie będzie już problemów z wchodzeniem. No dokładnie, możemy sobie teraz wbić na linę i podjechać sobie. No dalej to też można już otworzyć sobie chwilę. Uciekają. Sunflower fail. Wbijajcie mi na chatę. Kurde, nie zrobiłem tego łuku. Genial. Dobra, ja sobie zrobiłem tutaj dynkę. Drugą dynkę. W ogóle szybciej.